Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak. Moi drodzy, z racji tego, że wiosna już za pasem, a także pogoda już jak najbardziej robi się wiosenna, najwyższa pora zapowiedzieć Wam kolejną edycję moich wiosennych vlogów. Dla tych, którzy po raz pierwszy stykają się z tym formatem, są to vlogi odbywające się, znaczy ten cykl vlogów trwa właśnie od mniej więcej początku wiosny, może troszeczkę wcześniej, jak już ta pogoda na to pozwoli, będzie taka bardziej słoneczna, z pleneru. Czy to jakieś ciekawe miejsca i ogólnie coś w Szczecinie Wam pokazuję tutaj u siebie, czy coś z wyjazdów, czy jakieś wyjazdy Wam relacjonuję, czy o nich opowiadam. W każdym razie skupiałem się w tych vlogach właśnie na plenerze, w tym okresie właśnie wiosennym, czyli teraz jak się ta wiosna zaczyna, czy ewentualnie trochę wcześniej, jak już ta pogoda taka wiosenna się robi, właśnie do gdzieś tak powiedzmy połowy czerwca. I właśnie tak jak mówiłem, skupiałem się na plenerze, opowiadam, czy to jakieś i pokazuję, czy to jakieś wyjazdy, czy to właśnie różne takie miejsca w Szczecinie, w każdym razie w plenerze. I tak jak mówiłem, zaczynamy sobie kolejną edycję tego. Jednego vloga mam nagranego, także już możecie się w tym tygodniu tego spodziewać. I co? Póki co bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się wam te vlogi będą spodobać, że miło będziecie z nimi spędzać czas. No i że tak jak mówiłem, no już komary lecą, także już najbardziej, już bardzo wiosennie się robi. I że po prostu że się wam te vlogi będą podobały. Zapraszam, widzimy się już niedługo.